Pani burmistrz, co się stało?
Zapomnijcie o kobiecie i złotej kurze, bo Zatoka Przygód należy teraz do Hau Hau Bandy! Hau Hau Banda! Hau Hau Banda!
Nie ma takiej hał-hał bandy, której nie pokonamy! Psi Patrolu, tę hał-hał bandę możemy pokonać tylko jako motopieski. Popatrzcie o tam! Pieski, powitajcie teraz pierwszego kota w składzie Psiego Patrolu!
Pazurastycznie!
Tak!
Tak!
Tak, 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 tak. Dziki kot!
To musi być baza tych motopiesków. Dostarczymy pieskom prezent na miarę Hau Hau Bandy!
Toczą się do przepaści!
Gotów, dziki kocie?
Miau! Super dopalacze! Hej! Lepiej hamujcie! Zaraz spadniecie w przepaść! Udało się!
Psiastyczny skok, kocie! A teraz spróbuj zapchać mu koła wełną.
Dam radę! Wyrzutnia kłębków wełny!
Bardzo dobrze, dziki kocie. Wiedziałem, że ci się uda. Świetna robota.
Super, dziki kocie!
Co za akcja!
Ta misja jest nietypowa. Mandy i jej małpki zbudowały w dżungli tor przeszkód i uwięziły tam Carlosa.
Pomocy!
Naprawdę?
Zbudowały tor przeszkód?
Tracker mówił, że małpki znalazły jakieś kolorowe narzędzia. Więc na tę misję pojedzie Rocky
Zielone znaczy jedź!
i Chase.
Chase się tym zajmie.
Dobrze! Psi Patrol rusza do akcji!
Wracaj! Małpkom nie są potrzebne narzędzia! I ty też! Oddaj to! Psi Patrol! Jak dobrze, że jesteście!
Chętnie pomożemy, Carlos. Za chwilę cię wyciągniemy. Rocky, musisz zająć się tą klatką.
Jasne! Uf! Śrubokręt!
Dzięki, Rocky. Ryder?
To żaden problem, Carlos.
Ryder! Carlos! Widzieliście Mandy?
Nie, a co?
A to!
To jest opona z naszego patrolowca. I odzyskajmy narzędzia, zanim małpki narobią więcej szkód.
Wow, megafon! Świeże banany! Zapraszamy! Tak!
Co za współpraca, ale z was dobre pieski!
Dzięki, Ryder i pieski! Znów uratowaliście dżunglę przed małpim chaosem.
Bo kiedy małpki biegają z narzędziami, to dzwoń po pomoc!
Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Dzięki za pośpiech, pieski. Pani burmistrz i pan Humdinger siedzą na saniach, które utknęły w lodowej szczelinie.
Ojej!
To niebezpieczne!
Teraz wilki polują na hamburgery pana Humdingera. Dobrze! Psi Patrol rusza do akcji! Chase, zabierz stąd te wilki.
Wow, wyrzutnia!
Świetnie! Rubble, poleć do szczeliny i wyciągaj po jednej osobie.
Dwójka burmistrzów robi się! Pora was stąd wyciągnąć!
Ja pierwszy!
Everest, szybko za nimi!
Ryder, wylądowali na krze! Uderzyli w nią bardzo mocno!
Musimy natychmiast zejść! O! Uratuję cię, Cicaletto! O!
Tylko bez paniki! Psi Patrol zaraz was uratuje!
To wiatr znosi nas na morze!
Zumo, burmistrzowie odpływają na krze. Popchnij ich w stronę brzegu.
Nie ma sprawy, Ryder!
Zumo! Co ty wyprawiasz?
Zabieram was na małą przejażdżkę.
Everest, dasz już radę ich złapać?
Jasne! O! Chwytak!
Szybciej, moje maleństwa zamokną!
O, dzięki, psi patrolu! Uratowaliście nas!
Nie ma sprawy, pani burmistrz, bo gdy utkniecie na krze, to dzwońcie po pomoc.
Iha! Witajcie w teleturnieju o nazwie Ryczące Rodeo! Chyba wszyscy znacie mojego konia, Rdzawka. Przywitaj się, Rdzawku. Pierwsze zadanie to jazda na szalonym kucu! Dwóch zawodników musi się utrzymać na grzbiecie kuca jak długo się da. Ten, kto wytrwa dłużej, zostanie wielkim mistrzem ryczącego rodeo!
Życzę szczęścia, panie Humdinger!
Ha, nie potrzebuję go. Nie, ponieważ mam klej. <laughs> Ostrożnie, Kiciu, ten klej się okropnie lepi.
Co? Stop! Nie było jeszcze sygnału do
Burmistrzu, niech pan zeskoczy!
Nie mogę! Przykleiły mi się spodnie!
Rdzawku, uważaj!
A, wracajmy! Jeszcze nie wygrałem!
Spokojnie, kowbojko Beryl. Naprawimy zniszczenia i znajdziemy rdzawka. Natychmiast!
Jak uratujemy Rdzawka i pana Humdingera?
Z pomocą innych piesków. Zumo, musisz złapać konia.
Zanurkujemy! Uf, koło! Dobry konik, wracajmy do domu.
No a co ze mną?
Chase, przygotuj wyrzutnię.
Wow, wyrzutnia!
Jeśli trafisz tym magnesem w silnik, kucyk powinien stanąć.
Dalej, wio!
Och, och, wygrałem?
Och, dzięki, kochani! Uratowaliście konkurs i mojego konia.
O, nic wielkiego!
Bo gdy masz kłopoty na swoim rodeo, to dzwoń po pomoc!
Mini Patrolu, zbliża się burza i nasz rysunek się zniszczy. Musimy uchronić go przed deszczem. Mini Patrol rusza do akcji!
Dobrze, stójcie w miejscu i ochraniajcie rysunek.
Wow! O nie! Wiatr zdmuchnie cały Mini Patrol!
Proszę, lądujcie!
Stop!
O nie! Musimy wezwać psi patrol!
Dobrze, że przyjechaliście.
Marshall?
Drabina! Jesteśmy!
Ryder, myślę, że Kali dłużej nie wytrzyma.
Chase, wystrzel sieć!
Wow, sieć!
Wspaniale! Julio, Juliuszu, zdejmijcie im parasolki, żeby znów nie porwał ich wiatr.
He? Czy ten krzak do nas gdacze?
To nie jest krzak.
To Cikaletta! Dobrze.
Dobra robota, pieski. Alex, możesz wejść do środka.
Ach, dobrze, że wszyscy są już bezpieczni.
Szkoda tylko, że deszcz zmyje rysunki.
Miałeś świetny pomysł, żeby ratować je z Mini Patrolem.
Może jeszcze mamy jakąś szansę.
Rysunek jest uratowany.
Bo kiedy deszcz ma zniszczyć wasze niezwykłe kredowe arcydzieło, to dzwońcie po pomoc.
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.